Witajcie, zaprezentuję dzisiaj dla Was warkocz doplatany na włosach średniej długości i gęstości. Na włosach, które tutaj mamy, są to włosy cienkie i rozwijające się końcówki, przez co też zaproponowałam klientce nałożenie preparatów odbudowywujących i wzmacniających całą strukturę włosów z firmy Goldwell. Pierwszym etapem do takiej kuracji jest przygotowanie włosów. Myjemy włosy szamponem z serii Resoft, który ma za zadanie nawilżenie i wygładzenie struktury włosa i przygotowanie włosów do zabiegu. Umyte włosy osączamy z nadmiaru wody i wysuszamy poprzez wytarcie w ręcznik. Po umyciu włosów włosy rozczesujemy i przygotowujemy do kolejnego etapu pielęgnacyjnego, czyli nałożenia odpowiednich wcześniej wybranych kosmetyków do odpowiedniego rodzaju włosa. Włosy klientki wymagają poskromienia i przywrócenia równowagi. Wybór tego programu pielęgnacyjnego ułatwi nam wykonanie warkocza. Do wykonania zabiegu użyłam kilku preparatów z profesjonalnej linii Resoft przeznaczonej do użytku salonowego. Są to baza Cremulsion dla indywidualnej usługi regeneracji oraz koncentrat pielęgnacyjny, który zapewnia, że suche i zmęczone włosy, trudne do ułożenia, stają się elastyczne. Po połączeniu preparatów uzyskamy efekt wygładzonych i lśniących włosów. Preparat, który teraz używamy, musi być dokładnie nałożony na całą strukturę włosów. Wtedy uzyskamy lepszy wygląd włosa i lepszą elastyczność. Włosy musimy przeczesać o co jakiś czas, ponieważ wtedy preparat dostaje się nam na całą długość włosa. Wtedy jesteśmy pewni, że preparat wszędzie jest rozmieszczony.
Po zaaplikowaniu całego preparatu rozczesujemy jeszcze raz dokładnie całe włoski. Najlepszy efekt będzie, jeśli włosy pójdą pod saunę. Jeżeli nie ma takiej możliwości, można na włosy nałożyć zwykły ręcznik, zawinąć, potrzymać do 30 minut. Tak przygotowane włosy są gotowe do włożenia pod saunę. Rozkładamy włosy w celu, aby preparat dostał się na całą powierzchnię. Zamykamy. Kolejnym etapem po skończeniu zabiegu pielęgnacyjnego jest umycie jeszcze raz włosów z szamponem. Preparat musimy z włosów bardzo dobrze wypłukać, ponieważ zostawiony na włosach obciąży nam włos. Po wypłukaniu preparatu nanosimy jeszcze raz szampon w celu, aby włos nie był obciążony preparatem. Delikatnie wmasowywujemy i spłukujemy, bez nakładania odżywki. Włosy osączamy z nadmiaru wody i osuszamy przez ręcznik. Przystępujemy do następnego etapu suszenia włosów. Po zabiegu włosy są ładne, lśniące, błyszczące, mają zupełnie inną strukturę włosów, ale żeby ułatwić sobie stylizację, nałożymy sobie piankę, która troszeczkę je usztywni. Znowu wkładamy ją po całej długości. Wysuszone włosy rozczesujemy sobie szczotką od końcówek do nasady. Przez to unikniemy plątania się włosów. Tutaj klientka ma krótką grzyweczkę, przez którą nie będziemy sobie zbierać warkoczyk, tylko ją zostawimy. Wymodelujemy ją sobie za pomocą szczotki. Szczotka jest z włosia dzika, która uelastycznia i napręża włos.
Włosy zaczynamy sobie czesać warkocz doplatany. Do takiej fryzury potrzebny będzie nam grzebień ze szpikulcem, który ułatwi nam przedzielanie poszczególnych partii włosów. Włosy łapiemy od skroni do skroni. Chwytając po środku głowy z tyłu. Dzielimy je na trzy części. Każdy z kosmyków przeplatamy na przemian. Dobieramy poszczególne z kolejnych partii. Ważne jest, aby warkocz był zaplatany ścisło i blisko głowy. Ważne jest, aby przy przełożeniu kosmyka dociągnąć kosmyk, który wcześniej przełożyłyśmy. Tak splecony warkocz możemy sobie zakończyć gumeczką. Ewentualnie, gdy włosy będą krótsze, możemy końcówkę włosów, która nam została, schować do wewnątrz i przypiąć na wsuweczkę. Od środka do zewnątrz fryzurki, z jednej i z drugiej strony.
Zabieg mi się bardzo podobał, nigdy wcześniej nie robiłam czegoś takiego z włosami. Jest zdecydowana różnica między tymi kosmetykami a tymi, których używam w domu. Fryzura bardzo mi się podoba, czuję się w niej swobodnie.